Cześć, witam serdecznie. E, Właśnie był u mnie kurier, przywiózł mi opony. E, Zamówiłem opony bieżnikowane po raz pierwszy. Dlaczego się zdecydowałem na opony bieżnikowane? W sumie sam nie wiem. E, Opinie znajomych czy opinie na forach internetowych są podzielone. Są pozytywne, są mniej pozytywne, jest też dużo negatywnych. Natomiast stwierdziłem, że jeśli sam nie, nie, nie kupię i nie przetestuję, tak naprawdę niczego się nie dowiem sensownego. Tak więc kupiłem opony bieżnikowane ze sklepu Voida. Zapłaciłem za nie czterysta siedemdziesiąt sześć złotych, czyli jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent mniej niż za nowe opony. No i cóż, zobaczymy. Rozpakuję je, zobaczę, jak one wyglądają w ogóle. Mam nadzieję, że obędzie się bez niespodzianek. Trochę jest z tym tak jak na loterii, no albo się kupi, albo się uda, ma się szczęście i, i te opony będą naprawdę w bardzo dobrym stanie, albo się kupi bubel i za pięć tysięcy kilometrów ta opona strzeli, rozwarstwi się albo zrobi się z niej jakiś balon. Dobra, opony mam rozpakowane, wyglądają całkiem dobrze. Mm. Ogólnie kupiłem te opony z myślą taką, że będę je eksploatował jakieś dwa trzy lata. Mam nadzieję, że tyle wytrzymają. Ja w ciągu roku robię jakieś dziesięć tysięcy kilometrów. <clears throat> Tak więc yy, myślę, że te dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy kilometrów powinny wytrzymać. Yy, opinii, jeśli chodzi o opinie, yy, najczęściej powtarzającymi się opiniami, jeśli chodzi o wady, jest to, że te opony są dużo głośniejsze niż, niż nowe opony. No i drugi, druga wada, taka najczęściej powtarzająca się, no to jest to, że szybciej się zużywają. Natomiast ja kupiłem, mówię, nie z Allegro, tylko ze sklepu internetowego. Mam na nie dwadzieścia cztery miesiące gwarancji. <clears throat> Oczywiście gwarancja nie obejmuje, obejmuje tylko proces bieżnikowania, czyli jeśli coś z tym bieżnikiem się stanie, będę mógł je zareklamować. Jeśli natomiast stanie się coś z oponą ze względu na jej przebieg czy wiek przed bieżnikowaniem, no to niestety tej gwarancji mi nie uznają. Tak czy siak postanowiłem to przetestować. E, opony założę, na pewno jak je założę, no to też podzielę się z Wami mm, opinią. E, mam nadzieję, że z oponami, które kupiłem, e, nie będę miał większych problemów i mam nadzieję, że te dwa trzy lata wytrzymają mi w, założone na felgach.
Mam nadzieję, że dadzą się wyważyć. Mam nadzieję, że nie zrobi się na nich jakiś balon. Mam nadzieję tym bardziej, że się nie rozwarstwią. O ich szybszym zużyciu jestem świadomy i o głośniejszej pracy raczej też, bo takie opinie się powtarzają praktycznie za każdym razem. Tak więc cóż, no zobaczę, założę je, pojeżdżę trochę i na pewno podzielę się z Wami opinią, jak się sprawują. Tak więc no cóż, na razie tyle i zapraszam do kolejnego filmu. Zasubskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. A na razie to tyle, dzięki, cześć.